Witajcie! Jak ustawiam swój kombajn claas Europa do żniw, do młócenia zboża? Jak ustawiam szczelinę pomiędzy cepami a klepiskiem? Tutaj, gdzie wpaduje masa żniwna z podajnika, z gardzielni, szczelina ustawiona jest na grubość kłosa. Natomiast gdzie wylatuje w odrzutnik, już szczelinka jest na ziarnko. Dlatego tak ważne jest, żeby cepy były proste, niepogięte, tak samo jak samo klepisko. Tak, żeby te płaskowniczki były w miarę równiutko, bo różnica kilku milimetrów sprawi, że albo ziarnka będą pokruszone, albo kłosy niedomłócone. Jak ustawiam siłę wiatru? W klasie Europa mamy takie przesłony. Albo je otwieramy, albo przymykamy, dozując dawkę powietrza, które przelatuje od spodu sit w tył kombajnu, wywiewając słomę. A tutaj za podajnikiem kłosowym mamy dźwignię do regulacji przesłon od wiatru. Jak reguluję sita? Pierwsze sito od góry jest sitem piórkowym i regulujemy je za pomocą wajchy wystającej z boku kombajnu. Tutaj widać, że kłosy zaczęły się utykać, więc trzeba byłoby tą szczelinę troszeczkę zmniejszyć, żeby te kłosy po prostu nie utykały się. A to jest właśnie wajcha, którą regulujemy piórka. Kłosy powinny przelecieć po sicie piórkowym na koniec kombajnu i wpaść przez te duże otwory w dół, gdzie później wlecą w żmijkę, która przeniesie je do podajnika kłosowego i wrócą z powrotem do bębna młócącego i ponownie zostaną wymłócone. Blachę z tymi dużymi otworami możemy podnosić i opuszczać za pomocą tych oto dwóch śrub. Jeżeli młócimy cięższe zboże, pszenico, żyto, pszenżyto, możemy wiatr ustawić mocniejszy. Gdy będziemy młócić owies, wiatr przymkniemy. Film powstaje na życzenie widza, który kupił sobie Claasa Europę i poprosił mnie o wskazówki. Zaznaczam, że nie jestem jakimś żniwnym ekspertem, ale młócę tym kombajnem, czyli Claasem Europą już kilka ładnych lat i jestem z tego bardzo zadowolony. Dlatego dzielę się tymi ustawieniami. Zatem powodzenia, udanych żniw. Na razie, cześć! A jeszcze o drugim sicie. Drugie sito nie jest regulowane, nie jest piórkowe, ale jest wymienne. Dedykowane dla zboża jest takie z otworami w kształcie prostokąta. Takie owalne takie otworki. Zajrzyj na kanał do Pawnica. On w Matadorze właśnie wymieniał to sito. Podejrzyj. Na razie, cześć!